Księga Wyjścia, rozdział 8. Pan dalej mówił do Mojżesza. Aaronowi powiesz: wznieś rękę z laską nad rzekami, nad kanałami i nad jeziorami. Spraw, aby żaby oblazły krainę Egiptu. Aaron wzniósł rękę nad wodami Egiptu, a żaby wyszły i pokryły ziemię egipską. To samo jednak zrobili egipscy czarodzieje, sprowadzili żaby na obszar Egiptu. Faraon wezwał Mojżesza i Aarona i rzekł do nich: módlcie się do Pana, aby oddalił żaby ode mnie i mojego ludu. Tylko pod tym warunkiem wypuszczę lud, aby złożył Panu ofiarę. Mojżesz odrzekł faraonowi: zechciej wyznaczyć mi czas, kiedy mam się modlić za ciebie, twoich dworzan i lud, aby wyginęły żaby u ciebie i w twoim pałacu. Przeżyją tylko te, które są w Nilu. Odpowiedział: jutro. Mojżesz dodał: stanie się, jak powiedziałeś, abyś przekonał się, że nie ma równego Panu, naszemu Bogu. Żaby oddalą się od ciebie, od twojego pałacu, od twoich dworzan i od twojego ludu, pozostaną tylko w Nilu. Gdy Mojżesz i Aaron wrócili od faraona, Mojżesz błagał Pana w sprawie żab, które zesłał na faraona. Pan spełnił prośbę Mojżesza. Żaby pozdychały w domach, na dziedzińcach i na polach. Zbierano je i składano na stosy, a wszędzie cuchnęło. Faraon odetchnął z ulgą, lecz trwał w uporze i nie usłuchał ich, co zresztą Pan zapowiedział. Pan rzekł do Mojżesza: powiedz Aaronowi, wyciągnij swoją laskę i uderz pył ziemi, aby przemienił się w komary na całym obszarze Egiptu. Tak też postąpili. Aaron wzniósł rękę, w której trzymał laskę, i uderzył pył ziemi, który zamienił się w komary dokuczliwe dla ludzi i bydła. Wszelki pył ziemi przemienił się w komary na całym obszarze Egiptu. To samo chcieli zrobić czarownicy, uciekając się do swoich sztuczek, lecz nie zdołali wyczarować komarów. Komary natomiast dokuczały ludziom i bydłu. Wtedy czarownicy rzekli do faraona: w tym jest palec Boży. Mimo to faraon trwał w uporze i nie usłuchał ich, co zresztą Pan zapowiedział. Pan powiedział do Mojżesza: wstań o świcie i idź do faraona, gdy będzie wybierał się nad wodę. Oznajmisz mu: to mówi Pan, wypuść mój lud, aby mi służył. Jeśli ty nie puścisz mojego ludu, to ja ześlę robactwo na ciebie, na twoich dworzan, na twój lud i na twój pałac. Robactwem napełnią się domy Egipcjan, a nawet ziemia, po której chodzą. W owym dniu oddzielę jednak krainę Goszen, którą zamieszkuje mój lud.
Nie pojawi się na niej robactwo, abyś się przekonał, że ja jestem Panem tu, na tej ziemi. Oddzielę znakiem odkupienia mój lud od twojego ludu. Jutro ten znak się dokona. Tak też Pan uczynił. Mnóstwo robactwa wtargnęło do pałacu faraona, do mieszkań jego dworzan i na całą ziemię egipską. Cały kraj został zniszczony przez robactwo. Faraon przywołał wówczas Mojżesza i Aarona i rzekł do nich: Idźcie, złóżcie ofiarę waszemu Bogu na tej ziemi. Mojżesz odpowiedział: Nie wypada nam tak postąpić, bo zamierzamy złożyć Panu naszemu Bogu w ofierze zwierzęta, którym w Egipcie oddaje się cześć bałwochwalczą. Czyż Egipcjanie nie ukamienują nas, gdy w ich obecności złożymy w ofierze zwierzęta, którym oni taką cześć oddają? Musimy udać się na trzydniową wędrówkę w głąb pustyni, aby złożyć ofiarę Panu, Bogu naszemu, zgodnie z Jego wolą. Faraon odparł: Pozwalam wam iść. Możecie złożyć ofiarę Panu, waszemu Bogu, na pustyni pod warunkiem, że zbytnio się nie oddalicie. I pomódlcie się też za mnie. Mojżesz rzekł: Obiecuję, że skoro tylko wyjdę od ciebie, będę się modlił do Pana, aby już jutro robactwo odeszło od ciebie, twojego dworu i twojego ludu, pod warunkiem, że nie będziesz nas więcej zwodził, cofając pozwolenie na wyjście i złożenie ofiary Panu. Gdy Mojżesz odszedł od faraona, modlił się do Pana. Pan spełnił prośbę Mojżesza i całkowicie oddalił robactwo od faraona, jego dworu i jego ludu. Mimo wszystko i tym razem upór zawładnął faraonem i nie wypuścił on ludu.